Już od 1 stycznia wszyscy dawcy swoje kroki powinni kierować w nowe miejsce, do przychodni Medyk, gdzie co czwartek, jak się to już przyjęło, będą organizowane zbiórki krwi. Wcześniej przez kilka lat pobór krwi odbywał się w korytarzu przychodni przy ulicy Konopnickiej.
Ze względu na warunki sterylne, na to, że dawcy tam musieli czekać, tam też chodzili zwykli pacjenci, którzy do lekarzy, no troszeczkę to było uciążliwe, dlatego żeśmy podjęliśmy działania i zmieniliśmy lokalizację na Medyk na ulicę Gdyńską.
Jak przyznaje prezes honorowych dawców krwi, starania nad zmianą siedziby prowadzone były już od lutego 2012 roku.
Rozmawialiśmy z władzami naszego miasta, z Wydziałem Zdrowia. W grudniu podjęto już decyzję definitywną, że przenosimy się z naszymi czwartkowymi akcjami właśnie do Medyka. Główny powód to były warunki, w jakich jest pobierana krew. My też dbamy się, aby nasi krwiodawcy mieli jak najbardziej sterylne warunki, dlatego tu są pomieszczenia zabiegowe, gdzie jest na co dzień gabinet chirurgiczny, także myślę, że te warunki będą bardziej sterylne niż dotychczasowe w Ars Medica.
Zbiórki odbywać się będą na pierwszym piętrze w gabinetach chirurgicznych, a dawcy do dyspozycji będą mieć 3 gabinety. Jednak mimo tego, iż od stycznia pobór rusza pełną parą w Medyku, to krwiodawstwo przygotowane jest na akcję dowożenia dawców także spod starej siedziby.
Cały miesiąc kierowca z Wałbrzycha będzie stał busem pod Ars Medicą. On będzie też bezpłatnie dowoził ludzi tutaj do Medyka, do nas. To będzie przez cały miesiąc styczeń. Luty, czyli walentynki, święta zakochanych, już nasza cykliczna akcja co roku. 14 lutego zapraszamy wszystkich do Państwowej Straży Pożarnej, Aleja Niepodległości, akcja od 10 do godziny 13.
Akcje poboru krwi w przychodni Medyk odbywać się będą w każdy czwartek od godziny 8:30 do godziny 13.